Cześć, cześć siemanko, z tej strony Lulek. Dzisiaj gramy sobie w jakąś tam mobilną gierkę, nie pamiętam nazwy. Okej, lecimy. I tutaj się ogólnie zbiera jajka i robi potworki. Widzicie, tutaj robię takiego, ten, potwora już. Yy. I ogólnie gierka jest bardzo fajna, polecam ją zainstalować, bo już kiedyś w nią grałem. I jest mega fajna ogólnie ta gierka. Okej. Także teraz słuchajcie, rozwa- włączyłem sobie ogólnie internet, żeby nie mieć reklam na odcinku. Słuchajcie, dobra, rozwalamy to. I słuchajcie, możemy sobie zaupgrade'ować teraz siłę. Za reklamę nie będziemy upgrade'ować i tak mam wyłączony internet. Chyba nie będą działać te reklamy, tak mam nadzieję, bo inaczej będę musiał je odciąć. Okej, słuchajcie, lecimy tutaj po pieniążki, o mój Boże. Yy, pięćset pieniążków w pierwszej rundzie. No kliknij się, dobra. I zawsze mi się wyświetlała tutaj w tym momencie, o, chyba będzie. A nie, za mało miejsca tylko, okej. No, za mało miejsca, nie zwracajcie uwagi, po prostu mam zawalony telefon. To gram, niedługo będą odcinki. Nie wiem, jak ją wmontuję na telefon, ale jakoś wmontuję, bo mamy nadzieję, że wmontuję kamerkę. No i muszę trochę przenieść swój nagrywacz. Okej, słuchajcie. I jak tam nam pójdzie? Okej, słuchajcie, boss ma taką samą głowę jak ja. I uwaga. I lecimy, słuchajcie, i yy, chyba znowu... Nie, nie pięćset. A nie, pięćset. I słuchajcie, znowu pięćset pieniążków, także okej, ten się unosi na wodzie, my tutaj stoimy, oczywiście klikamy next. I to I słuchajcie, ja wam pokażę, jakie już potworki porobiłem. I tylko trzy jajeczka mi zostały, słuchajcie, musimy je w końcu zrobić. E, takie potworki zrobiłem. Mam nadzieję, że wam się podobają. Okej, także z rundą. E, takiego jajka wiem, że nie mam, także zrobimy sobie je. Bo to ja wiem, co to jest za w ogóle za zwierzątko. Pelikan. Czy jak on się tam nazywa? Okej, słuchajcie. Nie, to to potworek bardziej taki. Słuchajcie, będzie chyba dzisiaj pierwsze jajko już zrobione. O tak, będzie pierwsze jajko, bo widzę już to. Tylko żeby mi takich lagów. Ale i słuchajcie, okej. Rozwalamy, czy nam się udało. Słuchajcie, i mamy pierwszego zrobionego, jest nim pelikan.
Okej, słuchajcie, lecimy na wojnę. O, on też ma trochę pelikana części. Okej. I ile pieniążków nam się uda? Yy, słuchajcie, od razu klikam Last Touch i słuchajcie, ile? Jak zwykle pięćset pieniążków. I ten się wynurza z wody, także słuchajcie. I uwaga, wykluje nam się jajeczko. Uwaga, wykluwa się. I jest pelikan! Później będziemy ich ewoluowali. Thanks, dobra. Yy, yy, także słuchajcie, poczekajcie. Yy, nic tutaj nie będę klikał. Dobra. To jest shop w ogóle, nie wiem. O, tu są te! Nawet nie wiedziałem, że można. O co chodzi? Co? Gloves, to tego nie będę klikał. Co to? Nie, jednorożca chcę! Cześć, słuchajcie. E, sorry za takie zakłócenia, ale tam coś się u mnie dzieje na dole, nie wiem nawet co. Także mega sorry. Bo ja jestem w moim studiu, o jeszcze wam tego nie pokażę. O, patrzcie, jaki fajny. Opłacało się wydać trochę pieniążków. Jakby to słyszeliście, to ja nie wiem, jakie ja mam szybkie palce. Bo nawet kciukami tego nie robię, ja tak szybko klikam. I trzysta pieniążków, no nie pieniążków, jak nam się dzisiaj udało, nie, tak słabo, o nie. E... Okej, jesteśmy, słuchajcie, sorry, że tak y, musiałem zrobić, ale nie chce mi się już, słuchajcie, nie. E, bez jednorożca na razie. Okej. To poróbmy sobie tego kamiennego. I teraz, słuchajcie, weźmiemy to. I cóż to będzie? O, Huggy Wuggy chyba. Huggy Wuggy. Chyba, ha tak, Huggy Wuggy. Huggy Wuggy, co ja w ogóle gadam. Uwaga. No nie, jak wy to słyszycie, to ja nie wiem. Jak wy macie słuchawki jeszcze na głowach, słuchajcie, to rip wasze uszy, bo później będę pięścią pewnie walił. No i czterysta pieniążków, już nie da się nalecieć na pięćset. Ej, co jakbyśmy dolecieli na przykład na tysiąc pieniążków? Oh my god. O, słuchajcie, jest jakieś nowe. O, tutaj słuchajcie, takie czerwone. No to jest fajne, bo ma... O, patrzcie, następne. I słuchajcie, zrobione. I to jakaś głowa smoczka. Pół smoczek, pół kotek, tak myślę. I słuchajcie, teraz mamy wszystko podwójne. Lulek, klikaj! No nie lagi! To mi nie przeszkadza, że mam za mało miejsca. Szybko.
W ogóle ten film już tak serio długo trwa? Co jest? Mi się wydaje, jakby trwał jeszcze dopiero minutę, a już sześć minut. Niesamowite! Yy, bo, bo wita, wita, srita. Kliknij, dobra. Ym, pelikana już zrobiliśmy. Chętnie bym zrobił drugiego. Oczywiście tylko spróbował. O, słuchajcie, tak można rozwalić jajko. Tego byśmy nie chcieli. Oczywiście, żebyśmy nie chcieli, ponieważ wtedy byśmy... O, gościu ma głowę kota. Ej, patrzcie, prawie pelikan nam wyszedł. Ta, ta, ta. Ta, ta, ta. Ta, ta, ta. Uf, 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 uf. Uf. Dobra. Od razu klikamy. O kurde! Jak poleciał! I w końcu pi- pięćset pieniążków. Mamy to. Eee, sorry za... Tutaj przed chwilą było jakieś chrupnięcie, też nie wiem skąd. Chyba mi coś w nogach strzela, kurde. Niedawno byłem... Nie, nie powiem. W sumie to nigdzie nie byłem, ja jestem głupi. O kurde, ale bug! Coś mi się zbagowało. No. Żeby... O, słuchajcie, będziemy mieli głowę. Fajne, nie? Kotek. O kurde, ale duży! Dawajcie na maksa, nie? Patrz, gigant. To jest gigant w porównaniu do tego, jeszcze, że ma ciałko Huggy Wuggy, nie? Masakra, jak my lecimy! Dawaj do sześć. I słuchajcie, pięćset, pięćset pieniążków. E, sorry, że mówię tak, ale ja nie wiem, czemu tak mówię w sumie, bo... Dobra, nieważne. Ja chcę zrobić w końcu tego kotka, żebym go zrobił do kolekcji. Ja zrobię kotka w tym odcinku, to koniec odcinek ma co najmniej trwać parę minut, nie? Już osiem minut! Jak, jakim cudem dwie minuty tak szybko minęły? Tutaj zbieram pieniążki. Huggy Wuggy. Jezu, pięćdziesiąt cztery wielkości! Okej, siedemdziesiąt dwa, no. Przecież jak... No patrzcie, jak to wali! Ej, na pięć hitów! Ja pier... Co się dzieje? Co się stało? siedemset, siedemset pieniążków! Oh my god! Co się kurde stało? siedemset pieniążków! Oh my god, słuchajcie. Ale się cieszę, słuchajcie, jesteśmy bogaci. Teraz słuchajcie, załóżmy sobie jednorożca. I robimy to oczywiście. I o, nasze ulubione jajco. Teraz to jest nasz cel, zrobić tego kotka.
Kamiennego i takiego. I słuchajcie, mamy, mamy tylko jedną część od, y, od, od... Jak to wygląda w tym jednorożcu, Boże święty! Ale lak! Okej, sorry, że przed chwilą nic nie mówiłem, a i tak zamarłem, nie wiem dlaczego. Okej, lecimy! Okej. I... Pieniążków, dawaj, pięćset.